Dzień dobry wieczór, Sławek Serafin z tej strony, gram kropka p l. Dziś przedstawimy War of the Roses, wersję beta gry, która zostanie wydana, mam nadzieję, już wkrótce i każdy będzie mógł się nią bawić, ponieważ jest świetna. Tak samo jak świetne są średniowieczne zbroje. Patrzcie, naprawdę po co w tych wszystkich grach fantasy, w tych wszystkich R P G-ach stosuje się takie fikuśne pancerze, produkuje się jakieś dziwaczne bronie przesadzone. Nie można po prostu takiej zwykłej, średniowiecznej, przecież ona i tak jest po prostu, no, klasyk, klasyk ponadczasowy.
Drive out the enemy!
Eee, dobrze. A co to jest za gra? Wiem, przypomina Mount and Blade. I słusznie, bo bardzo jest podobna do Mount and Blade, bardzo podobne zasady. Oczywiście także rycerze, broń biała, łuki, kusze i tym podobne, a także koniki, jak widać. I oj, ktoś strzela już? No proszę. <laughs> Mam strzałę w głowie, ale nie przejmuję się tym, to prawdopodobnie strzała sojusznika, który chciał się wyżyć. O, a tutaj mamy pierwszego wroga. No. Gra bardzo przypomina Mount and Blade, tak. Tyle, że jest nieco ładniejsza, jak widać. Grafika jest dużo. Oho. Dobrze, chodź, chodź. Grafika jest dużo lepsza. Widać te efekty deszczu, też super. Ale to nie jest ta zasadnicza, najważniejsza różnica, jaka jest, jaka występuje między Mount and Blade a War of the Roses. Tak, no, to nie, nie było najmądrzejsze, co teraz zrobiłem. O, proszę. Tego nie było w Mount and Blade, prawda? E, to nie jest najważniejsza różnica, ta grafika, tylko e, podstawową, podstawowym wyróżnikiem tutaj jest to, że War of the Roses jest przede wszystkim w zasadzie wyłącznie nastawiony na rozgrywki multiplayerowe. Dodatkowo ma te wszystkie opcje, które są przy wielu innych grach sieciowych, po, podstawowe, w takim sensie, że zaraz ja go dobiję, w takim sensie, że uznajemy je za podstawowe, że są niezbędne, to one tutaj wszystkie są. Ta gra po prostu to jest Call of Duty, to jest Battlefield, tyle że zamiast drugiej wojny światowej, zamiast współczesnej wojny, O, tutaj leczę kolegę.
Hold the fortification!
Tak też można. E, zamiast współczesnej wojny, zamiast drugiej wojny światowej mamy tutaj konflikt z piętnastego wieku, tytułową właśnie wojnę dwóch róż, w której Lancasterowie i Yorkowie walczyli o... Nie ma to jak na trzeciego wpaść i pozamiatać. Walczyli o brytyjską koronę, który to zresztą konflikt był dla George'a Martina. Ha, a tutaj uratowałem kolegę, który niestety nie chce się podnieść. Oj. Łucznik? Chyba łucznik. Dla George'a Martina, nie, to kusznik był. Dla George'a Martina był wzorem do stworzenia gry o tron i rody, rody Starków i Lannisterów były wzorowane właśnie na mm, Yorkach i Lancasterach. Dobrze, widzieliście już, jak walczy się wręcz. To bardzo podobnie do Mount and Blade. Wciskamy kierunki ruchu i do tego mamy mm, dzięki temu mamy różne ataki i jej, pojedzie mnie. No tak, nie ma. Co łucznik, to łucznik nie za bardzo może walczyć z panem z dwuręcznym mieczem i w pełnej płycie. Jak Mount and Blade atakujemy, naciskając klawisz kierunkowy i dokonując zamachu mniejszego lub większego. Oczywiście mamy też bloki i mamy też właśnie strzelanie. W Mount and Blade strzelanie jako takie nie było zbyt rozbudowane, a tutaj mamy inaczej się strzela z łuku, inaczej się strzela z kuszy. Cały proces wygląda inaczej. Widać, jaką przewagę ma łuk, jeżeli chodzi o szybkostrzelność, ale kusza ma też swoje zalety, które pokażę za chwilę. Na początek może jeszcze ten łuk. Teraz właśnie naciągam cięciwę i wpuszczam strzałę i trafiłem tego konnego. Chyba nawet ubiłem mu konia. Najlepiej strzelać do bandażujących się przeciwników lub takich, którzy podnoszą swoich kolegów. O, co, chciałeś mnie zaatakować? Łucznika? Masz tutaj mój, twoi, moich dwóch kolegów zrobi z ciebie pasztet. Na plasterki, panowie, na plasterki. Bardzo ładnie. Pudło. Trafiony. I z bliska. Tak jest. Point blank shot, jak to mówią Amerykanie. O, chciałem w głowę trafić. Trafienie w głowę oczywiście, jak w innych, ale go szybko pojechał.
I mnie też szybko pojechał. Jakiś dobry ten Gargamel jest. Mm, trafienie w głowę oczywiście zadaje większe obrażenia. Ej, dobrze. Już nie będziemy czekać, aż mnie Gargamel dobije. Ewentualnie ktoś inny uratuje. Pokażemy jeszcze, jak się strzela z kuszy. E, kuszę najpierw trzeba załadować. Można to przyspieszyć, trafiając te ząbki. O, teraz z naładowaną kuszą możemy się udać na pole bitwy, spróbować kogoś zabić. Aktualnie tryb, który gram, to jest podbój. Jak w, we wszystkich innych sieciówkach, podbój polega na zajmowaniu kolejno flag. Żadna wielka filozofia. Znamy to doskonale z wielu, wielu innych gier sieciowych. O, jasne, tak. I co jeszcze? I konny jeszcze, a to był mój. Oj, no. Biedny kusznik. Biedny. Dobrze. Podbój polega na zajmowaniu kolejnych flag. Jest jeszcze tutaj dostępny mm, Team Deathmatch, drużynowy deathmatch. <laughs> Nic specjalnego w sensie, jeżeli chodzi o koncepcję, ale jest bardzo zabawny, zwłaszcza na mapach, w których jest jakaś większa otwarta przestrzeń i można sobie poszaleć konno. Ja konno szalał nie będę, ponieważ nie umiem tego kompletnie, totalnie, całkowicie tutaj robić. Mount and Blade szło mi to o wiele lepiej, a tutaj autentycznie nie mogę sobie poradzić i konni. Ach, próbowałem z poprawką i nie wyszło. Konna jazda to dla mnie makabra, czarna magia. Więc nie będę tego pokazywał. Zabandażuję się, zanim ten konny wróci. Nie, jakiś łucznik mnie dopadł. Nie ma na razie jeszcze żadnych innych trybów rozgrywki, choć mam nadzieję, że będzie jakiś tryb oblężenia, w którym będziemy mogli powalczyć w zamkach. Na razie żadnych zamków też jeszcze nie ma, jeżeli chodzi o mapy. Mapy ogólnie są bardzo podobne do tej. O, przegraliśmy. No tak. To będzie dlatego, że ja tak lamiłem. Mapy są podobne do tej, czyli zabudowania, jakaś woda, jakieś mosty. Są też takie troszeczkę bardziej otwarte, na przykład mapa w Londynie bodajże, gdzie są szranki rycerskie i duża otwarta przestrzeń, gdzie mogą konni poszaleć sobie, ale takich stricte otwartych map nie ma.
Przystojniak, prawda? Stricte otwartych map nie ma. W tym momencie, przynajmniej nie takie jak te znane z Mount and Blade. Te troszeczkę są mniejsze, ale to chyba nie przeszkadza, bo są ładne i wystarczająco pasują tutaj do wszystkiego. Jak widzicie, mamy do wyboru kilka profili, czyli to są zestawy uzbrojenia, tak jakby te cztery są nam dane, przynajmniej teraz w becie, a tutaj są jeszcze cztery, które można sobie samemu ustalić. Tutaj jest mój konny, którym wypróbowałem jazdę i mi w ogóle nie wychodziło. Tutaj jest mój rycerz z mieczem dwuręcznym, bestia straszliwa w żabim pysku, hełmie żabi pysk, który sobie założyłem. Prawda, że słodki? No, tego niestety ogranicza pole widzenia bardzo mocno, co zaraz zresztą zobaczycie. Tutaj można jeszcze odblokować dwie dodatkowe klasy. Za chwilę pokażę, jak wygląda odblokowanie i wyposażenie. Tylko chciałbym jeszcze zobaczyć, żebyście zobaczyli, jak wygląda właśnie ten dwuręczny miecz i ograniczone pole widzenia w żabim pysku. Jak widać, można dołączać do drużyn i można się odradzać na dowódcy drużyny. To jest taki klasyczny motyw z gier sieciowych.
Drive out the enemy!
No, to jest właśnie żabi pysk. <laughs> Niewiele w nim widać, ale świetnie chroni głowę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak biegniemy do flagi A, żeby ją zająć. Widać, że wszyscy tutaj już stanęli. Ja też pomogę. Zawsze jakieś punkciki za asystę. No i konni jak zwykle przodem. Ale to oznacza tylko, że pierwsi zginą. Haha. Tak przynajmniej się wydaje. To jacyś kusznicy. No, wszyscy nasi biegną. Ja będę mógł wejść w tłum i zacząć machać tym dwuręcznym szkockim mieczem. Tak, walki będą najcięższe o punkt C, ponieważ to jest środkowa flaga. Hmm. W jakiejś szopie. Dobrze. Przynajmniej będziemy osłonięci przed ciosami, przed strzałami i bełtami. I mamy pierwszego delikwenta. Też jak widzę, pan z mieczem dwuręcznym. I poszło. I następny, tak, aha. No. Tak, ten żabi pysk fajnie wygląda, <laughs> ale naprawdę to ograniczone pole widzenia mocno daje w kość. Więc e, Więc dobrze, wyjdę z tego i pokażę Wam, jak wygląda ustalenie uzbrojenia dla poszczególnych klas. Edytor profili i wejdźmy tutaj. Na początku trzeba ustalić, kim w ogóle będziemy grać. Robi się to za pomocą tak zwanych perków, czyli cech. Najważniejszy jest ten pierwszy, który wybieramy, czy będziemy grać łucznikiem, czy normalnym rycerzem pieszym, tudzież konnym. Lecz każda klasa ma sześć dodatkowych dookreślających ją umiejętności. Można sobie wybrać dwie. I tak jest z każdym z tych perków. Tutaj można postawić na zbroję, wtedy biegamy bez tarczy, lub na tarczę i wtedy, hmm, nie, łatwo to się domyślić, biegamy z tarczą. Tu wsparcie, szybciej się bandażujemy i szybciej leczymy kolegów, a tutaj łatwiej dostrzegamy wrogów i można ich oznaczać w specjalny sposób dla kolegów z drużyny, co pozwala, pozwala dos-, im lepiej się orientować na polu walki. Tutaj do ruchu można na piechotę i tutaj właśnie możemy sobie konia zakupić i oficerskie szkolenie dodaje różne bonusy, premie kolegom w pobliżu, gdy użyjemy umiejętności oficerskiej. Wybieramy też broń boczną, broń główną, nawet sztylet i oczywiście ten pancerz i zbroję. Tutaj można wybrać też konia, jeżeli wybierzemy odpowiednią cechę, i tarczę, jeżeli wybierzemy odpowiednią cechę. Dobrze, broń. Jest wybór broni bardzo duży, topory, różne siekiery. Jak widać, każda z broni ma trzy różne style walki. Zwykły, czyli jest taki zbalansowany, styl cesarski, który zadaje większe obrażenia, tak jak kontynentalny, większe obrażenia, ale wolniejsze są zamachy bronią, i styl mediolański, w którym szybciej walczymy, szybciej machamy bronią, ale zadaje mniejsze obrażenia. Weźmiemy ten normalny. Tutaj możemy wybrać różne rodzaje stali, z których jest stworzone same toporzysko i jak jest oszlifowane ostrze, jak jest ukształtowane, to zależy, to daje nam różne dodatkowe cechy. Tu jeszcze możemy wybrać, jaką mamy trzonek. Może być bardziej wytrzymały, ale wtedy jest mniejszy, mniejsza szybkość zamachu. I podobnie jest ze wszystkimi brońmi, miecze i oczywiście są jeszcze maczugi, topory, jak, ale oczywiście królewskie miecze, kastylijski, no, ewentualnie długi miecz, longsword.
Też wybierzemy ten. Tutaj możemy nawet start z Toledo, która pozwala przecinać kilku przeciwników jednocześnie bez utraty, bez, bez zmniejszenia obrażeń na każdym kolejnych zwłokach przyszłych. W ten sposób testowano katany, przecinano kilka ciał i tutaj <laughs> chyba też można to robić. W mieczu wybieramy na przykład jeszcze głowicę, która pozwala albo szybciej machać, albo szybciej, yy, szybciej yy, głowicę, która jedna pozwala yy, szybciej wymachiwać bronią, ale wolniej yy, się zbierać do kolejnego zamachu, jeżeli poprzedni nieudany, lub zwykłą. Tak jak widzę, mamy ten topór yy, szkocki i długi miecz. Dobrze, ale no, zabierzmy mu ten, ten nieszczęsny żabi pysk. Załóżmy coś normalnego. E, zbroje. Na razie zbroi nie ma zbyt dużo. Jest jedna, jedna ciężka, jedna średnia i dwa rodzaje lekkiej, z czego najgorsza, czyli szmaty wieśniacze, są dostępne dopiero na sześćdziesiątym poziomie doświadczenia. <laughs> Nie wiem dlaczego, chyba jakiś żart twórców. E, ale z pewnością wszystkiego będzie więcej. I broni będzie więcej, i modyfikacji ich będzie więcej, pancerzy, hełmów, tarcz, koni, wszystkiego, wszystkiego będzie więcej, jestem o tym przekonany, ponieważ gra jest świetna, dużo osób w nią będzie grało i dzięki temu twórcy będą mieli pieniądze na to, żeby ją rozbudowywać. W tym momencie War of the Roses jest jeszcze w becie, ale prawdopodobnie niedługo zostanie już wydane i praktycznie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o fanów średniowiecza, o fanów tego rodzaju walki, e, tych pancerzy, tych mieczy, tych toporów, kusz, łuków, to nie ma lepszej gry. Mount and Blade jest świetne, ale War of the Roses jest lepsze. Lepsze, bo ma, mm, ma po prostu lepiej pomyślany tryb wieloosobowy. I jedyną jego wadą jest to, że nie ma nic poza trybem wieloosobowym, nie ma żadnej kampanii mm, singlowej, fabularnej, nic takiego. Będzie miało y, tryb treningowy, jakiś, w którym można samemu sobie poćwiczyć, ale na razie go jeszcze w becie nie ma, a poza tym to tylko i wyłącznie multiplayer. No, ale to wystarczy, bo jest naprawdę świetny i można sobie zrobić swój własny herb na tarczę lub na napierśnik. Super, prawda? <laughs> Właśnie, więc e, tym optymistycznym akcentem e, podsumowuję War of the Roses. Sławek Serafin, gram kropka p l. Dziękuję bardzo.